Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. W cząsteczce tlenku pierwiastka chemicznego X na najwyższym stopniu utlenienia liczba atomów tlenu jest 5 razy większa od liczby atomów tlenu w cząsteczce tlenku pierwiastka chemicznego Y na najwyższym stopniu utlenienia. Stosunek mas atomowych pierwiastków chemicznych X i Y wynosi 1 do 2. Co my tutaj wiemy? Otóż, że pierwiastek X jest pięciowartościowy, bo ma liczbę atomów tlenu 5 razy większą, a możemy przypuszczać, że ten na najwyższym stopniu utlenienia, mam na myśli Y, będzie jednowartościowy. Czyli mamy pierwiastek o stałej wartościowości, bo jest na najwyższym stopniu utlenienia, więc nie będzie wyżej, ma 1, a drugi ma 5. Pierwszym pierwiastkiem, jaki przychodzi mi do głowy, który ma wartościowość 5, jest azot. Więc ja bym sobie tutaj zapisała, że azot i jego masę atomową. Ona wynosi 14 unitów. I teraz szukam pierwiastka, który ma wartościowość 1, który ma mniejszą masę atomową, czyli szukam pierwiastka z pierwszej grupy. I widzę, że lit ma 7 unitów w zaokrągleniu. Czyli mamy 1 do 2. Zatem X jest azot, a Y jest lit. Podpunkt B. Najpierw wzory sumaryczne tlenków pierwiastków chemicznych. No to tutaj mamy azot, który jest pięciowartościowy. Tlen w tlenkach ma wartościowość stałą wynoszącą 2. No to tu leci dwójeczka, tu leci piąteczka. Natomiast jeżeli chodzi o lit, stała wartościowość wynosząca 1, tutaj 2, no i 2. Podpunkt C. Określ charakter chemiczny tych tlenków. Tutaj mamy tlenek kwasowy. Jeżeli dalej macie problem z określaniem, który tlenek jest kwasowy, który jest amfoteryczny, obojętny, czy też zasadowy, napiszcie do mnie na Instagramie, ja Wam wyślę gotową tabelkę ze wszystkimi tlenkami. Li, 2O. No i tutaj mamy tlenek z pierwszej grupy, czyli zasadowy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.